Nie mów nie, powiedz, że chcesz poczuć niebieski swag, ej. Niebieski swag, ej. Niebieski swag. Znowu się okazało, że znowu zjadamy grę, ej. Zjadamy grę, ej. Niebieski swag. Już otwieram, otwieram, idę, idę, idę!
Puk, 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 puk.
Bolowski, dzień dobry!
Palion! Ważna sprawa! Tak jest, dzień dobry.
Yy, ale to yy, zła wiadomość, czy, czy dobra informacja?
Palion, dobra, chyba dobra, tak mi się wydaje. Yy, mamy złe, dobre wieści.
Yy, opowiadaj, Bolo, opowiadaj o wszystkim.
Chyba powrócił nasz dawny przyjaciel.
Kto? K nie, prześladowca, nie! Bolo! Tylko nie prześladowca!
Nie! Y, Palion, palion, żółty przyjaciel.
Lolo?
Tak, chodź, pokażę ci coś.
Jezu, go nie, go nie było z półtorej miesiąca chyba, albo dwa nawet.
No nie było, ale ja go tu widziałem i normalnie tyle maskotki rozstawił.
Jezus, ej, tutaj, ej, ta maskotki dokądś prowadzą, Bolo.
I... Tak, i dał mi lebus, jak to? Ej, tego to nie widziałem, dobra, ale zaraz, zaraz tam pójdziemy, patrz.
Nie było tego? Dobra, dobra, ogarniemy, dobra.
Patrz, on mi dał lebus do zrobienia. Yy, co to jest odwrót bez D?
O, odwrót. Owrót.
Odwrót, nie?
Co to znaczy owrót?
Ubieraj rytle.
Owrót? Co to znaczy owrót, Bolo? To są...
Chodź, chodź za mną.
Czemu on nam jakieś rebusy? Niech on się po prostu przy, przyjdzie do nas. Dawno z nim nie gadaliśmy.
No mówię ci, ale on normalnie jakimiś cyframi się komunikuje. O dobra, i żeby tutaj, tu były kiedyś pająki.
Pokaż, pokaż, pokaż. Idę, idę, idę do ciebie, idę do ciebie.
Nie ma pająków, nie ma.
Pa... Ej, nie, nie ma, Bolo, nie bój się pająków. Ja cię obronię przed nimi, spokojnie.
To... Bo ostatnio były. O, patrz! I tutaj też głupek dał jakąś...
Żółte owce, co tu się dzieje?
Napisał, wiem o co chodzi.
Drabina jest na końcu, łe, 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 łe. A, b, b. Drabina jest na... O kurde, Bolo!
A on jest dziwny, nie? Nie!
Bolo, Bolo, ja, ja nie lubię takich torów przeszkód przechodzić.
Palion. Dobra, pamiętasz ten lebus?
Pokaż, pokaż.
Odwrót bez D.
O, owrót, owrót.
I patrz to.
Owrót. Owca, powrót. Owca, powrót, o to chodzi?
Tak! No!
Owca, powrót, owrót.
Owca powrót! Tak jest!
Ja nie mogę, czyli Lolo wraca do nas.
Ale nie ze... No nie wiadomo, ale chyba tak.
No on był na pastwisku, on nie mógł stamtąd wyjść, rodzina go nie chciała puścić, to wiem tylko tyle.
Aha, to to mi mówi, że, że na wakacjach jest, no dobra. I w ogóle...
No, on się boi mówić, on się bardzo boi o tym mówić.
Palion, on był w moim domu. I wiesz co on zrobił?
Co ci zrobi w chacie?
Zobaczył kino. I pierwsze co zrobił, to odpalił na nim swoją maskotkę.
<laughs> Zareklamować swoją maskotkę, tak? To już siódmego listopada, moi drodzy, rusza trasa koncertowa. Będziecie mogli już zamawiać bilety na trasę koncertową pod tytułem Kolory. Nie mogę się doczekać, dwanaście nowych piosenek, musisz być. Lepsze koncerty będą, o wiele lepsze. Więc widzimy się, maj, czerwiec. Nie mogę się doczekać, przyjacielu, zamawiaj bilety siódmego listopada, jeszcze piosenka wtedy wlatuje. Widzimy się. Czekaj na mnie, Bolo, idę, idę, jestem, jestem, jestem.
Czekam. No i powiem, to ogólnie byłoby na tyle z tych informacji, ale trzeba by zobaczyć, dokąd prowadzą te maskotki.
Bolo, pójdziesz ze mną zobaczyć ten, bo to może być długa trasa.
Palion nie.
Cze- czemu nie?
Bo Bo ja muszę zjeść obiad i z, muszę z psem.
A, <laughs> musisz iść z psem. No dobra, no to już to pogarniesz sobie w pokoju i ten.
Tak.
No to wezmę Olka i Leona i pójdziemy sprawdzić to i ci damy znaka, dobra?
No. No, mam nadzieję, że sobie poradzicie beze mnie, nie?
Nie no, no damy radę, Bolo, damy radę, dam, poradzimy sobie.
No. To się mano.
Ale ci damy znaka, co, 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 co z tym wszystkim jest.
Okej.
To smacznego ci życzę na, na obiadek. Dobra, widzowie, Bolowski już poszedł sobie. No to ja, widzowie, biorę Leona i Olka i pójdziemy sprawdzić, dokąd te maskotki prowadzą. Ale widzowie, co jest z Lolem nie tak? Czemu on po prostu nie przyjdzie do nas i nie powie: siema chłopaki, wróciłem, siema Lolo, Lolo wraca na palionowo. Dlaczego tak nie może powiedzieć? Czemu tak nie może powiedzieć? Nie wiem, ale się dowiem, dlatego idę, idę pogadać z chłopami. Uuu, pomarańczowy jest dalej, widzowie, bo jestem niebieski, widzowie, niebieski słek, tak jest, wbijajcie na piosenkę Niebieski Słek, siódmego listopad, wszyscy musicie być. O nie, co się dzieje? Czemu on, czemu on płacze? Co ty robisz? Co ty robisz? Czemu ty płaczesz?
Najgorsze dwa dni w moim życiu, nawet trzy, nawet cztery.
O, Leonidas, dzień...
Beksa lala!
<laughs> Co ty robisz?
Beksa lala, beksa
Eee!
Sam jesteś Beksa!
lala.
Ale co, co, cze...
Odkąd jestem pomarańczowy, widzowie nie kupują maskotek.
No ale to co, co zrobisz, co zrobisz, no? Ja jestem niebieski teraz.
No chcę być niebieski znowu!
No może będziesz, ale, ale to teraz ja przyjmuję kolor niebieski, bo będzie niebieski słek. Musisz poczekać, musisz poczekać, Olek, na swoim kolor. Teraz, teraz naszym królem jest Bolo, tak?
Niebieski słek, ej, siódmy listopad.
No będzie, dobra, chłopaki, ja was potrzebuję. E, możemy zgarnąć, możliwe, że dzisiaj spotkamy Lolowskiego, którego nie widzieliśmy dwa lata.
Po co?
Tylko nie
Nie.
O.
on!
Lolo?
Czemu nie lubisz Lolowskiego, bo Leon?
Wrócił?
A, w sumie ty się z nim kłóciłeś zawsze, no dobra, no w sumie, w sumie racja, w sumie racja, no nic, nic.
Eee, no... No...
Strasznie dużo mleczy jest tutaj.
No jest, ale mlecze to... Bo teraz zwróciliś uwagę, patrz! Musimy iść za tymi maskotkami, tymi o!
A dlaczego akurat za tymi maskotkami, a nie za moimi?
No bo mają... A, a twoja, twoje maskotki prowadzą dokądś?
No nie, bo ich nie ma.
No właśnie, no właśnie, dlatego, dlatego trzeba sprawdzić, dokąd te maskotki prowadzą i zobaczymy może dzisiaj Lolowskiego w końcu. Może z nim pogadamy, chłopaki. Leon, ty musisz się z nim pogodzić, no nie możesz mieć z nim wiecznej kosy.
Co ja niby mam z nim gadać? Dobra, nieważne.
No masz z nim kosę, masz z nim kosę, Leon, po prostu nie możesz mieć z nim kosy, bo, bo to jednak jest kolega, nie? W sensie, no on też w sumie nie może do ciebie tak, tak, no ale może, może się pogodzicie, długo się nie widzieliście.
Ej, ale to jest mega głupie. Po co on zostawił maskotki na Palionowie i każe nam iść teraz gdzieś tam, zamiast z nami pogadać na Palionowie?
No tak, no to akurat też już mówiłem widzom, czemu on po prostu nie przyjdzie z nami, nie pogada. Nie mam pojęcia, chciałbym się dowiedzieć, gdzie to prowadzi, a widzowie, jest to poza Palionowem, więc możliwe, że pójdziemy do jego rodziny. Dobra, chodźcie chłopaki, znajdziemy to. Chłopaki, jesteśmy chyba coraz bliżej, coraz więcej mleczy, a nawet są żółte owce tutaj.
Co jest? Lolo ma taką wielką rodzinę?
Jesteśmy na jakiś... No, no, on ma gigantyczną, wiesz, że takich owiec istnieje?
Pa!
Jest ich
Ale
To jest jego
mnóstwo.
brzydkie.
siostra chyba.
<laughs> Jest ich mnóstwo, ale to jest ten zielony, żółty, brzydki, a Lolo ma ten, ten taki najbardziej jaskrawy, go będzie widać z kilometra. Ej, co to jest za miejsce?
Tam coś jest napisane!
Ty, co to jest za miejsce, widzicie to? Jakby altanka, jakby ktoś na randkę z kimś tu był, ktoś z was może.
No.
Hmm.
Nie, ja tu nie byłem na randce żadnej.
Tutaj, bo mnie, bo mnie stać. <laughs> Kto tak pisał?
A jak?
No oczywiście, że to Lolo.
Kto tak pisał?
Może, a może z jakąś dziewczyną. Fajny pokaz.
Ej, tu, tu są maskotki. O, ja nie mogę. Ile tu jest owiec?
Ty! Tam jest Lolowski! Aż tam jest prawdziwy Lolo, czemu on z nami nie chce pogadać, ty?
No nie wiem, ale to z jaki wchodzimy, mówimy siema, siema, czy jak?
No tak, no normalnie chyba wbijamy, no nie widzę tutaj.
Ja się trochę stresuję się, dawno go nie widziałem.
Co za głupek!
Tylko jesteśmy na terenie wroga, w sensie te owce mogą nas zaraz zagryźć, nie?
No błagam cię, owce, no co ty.
No nie wiadomo, nie wiadomo, więc...
Lolo!
Lolowski! Ja cię kręcę!
Lolowy...
Dwa miesiące się nie widzieliśmy, siema!
E, Palion coś tu nie gra.
Lolo.
On, on powinien już drzeć się, on powinien już krzyczeć.
Papilon, no Lolo... Lolo, co ty odstawiasz? Czemu ty piszesz do mnie? Czemu nie mówisz? Tyle czasu.
No wydrzyj się, no zarycz!
Czemu, czemu, właśnie, czemu ty nie gadasz? Straciłem głos. Jak, jak, jak straciłem głos?
Tak jest! Eee.
No Lolo, nie będziesz tych swoich żarcików śmiesznych dawał, no proszę cię.
Hm.
Ale czemu, czemu straciłeś głos? Co się stało i dlatego nas nie... Starzeje się, co?
Sus.
Nie, ale to... Ty umierasz?
Sigma.
Lolo, nie, nie umieraj, proszę.
Powiedz coś takiego.
Wpadłeś do, do atramentu. A, a, no tak, jestem niebieski. Nie, no właśnie dużo się zmieniło, ale to tylko, no, no nie na zawsze jestem niebieski, więc spokojnie.
<laughs>
Nie, nie, bo po prostu piosenkę wrzucam. A to ci opowiem, no to jest najważniejsze jesteś ty teraz, Lolo. Czemu nie masz głosu? Te, dlatego nie chciałeś do nas przyjść? Papilon ogólnie nie jest dobrze. Dlaczego nie jest dobrze? Lolo, opowiadaj, dlaczego, dlaczego ty mu robisz zdjęcia?
Ja nagrywam tą rozmowę na wszelki wypadek.
Ale tu...
Straciłem głos i, i zmierzam ku końcowi, ale jakiemu końcowi? To ty już nigdy, nigdy już nie będziesz lolem z nami? Co się z tobą dzieje?
Owce, kró- owce krótko żyją.
Myślisz, że owce krótko żyją? Nie, no błagam, błagam was, owce!
Aha. Czekaj, wygoogluję. Google, wiek owcy.
Zapytaj wujka...
Widzisz te owce dookoła? No...
dziesięć dwanaście lat!
O kurczę, Lolo miał jedenaście.
A ile Lolo miał lat?
Nie!
Damn, nie!
Nie! Lolo, nie umieraj! Ej, on napisał, że będzie jedną z tych owiec, ale jak jedną z tych owiec? Czyli ty będziesz, będziesz żył?
E, ale niektóre mogą dożyć nawet dwudziestu lat, jest napisane.
No to, o, no to...
Chyba że ewolucja przychodzi teraz i z tego czegoś będzie czymś innym. Hmm.
Możliwe, że nawet nie będę was pamiętał. Jak nie będziesz nas pamiętał?
A.
Czekaj, czekaj, czy ty chcesz mi powiedzieć, że ty się zamienisz w normalną owcę? Że ty wrócisz do ta- że ty staniesz się taką owieczką i, i, i to już nic się nie zmieni? Dlatego bałeś się do nas przyjść, że powie powiedziałeś, że się zmienisz, że nie zapamiętasz nas? No bo zamienię się w normalną owcę i stracę pamięć. O kurde, on się zamieni w normalną owcę, chłopaki.
Ale jak go odróżnimy? Przecież to może być nawet Lolo i co wtedy będzie?
No właśnie.
Lolo świrnięta owca!
Nie, nie, no Lolo, nie, no nie możesz, jak ty będziesz zamienić gadać, nie wytrzymam, te twoje żarciki, to wszystko. A możemy coś zrobić, może, może wstrzykniemy nasze D N A po prostu ludzkie do tobie i, i wtedy staniesz się człowiekiem.
Hmm.
Przecież to będzie genialne. Papilon.
Palilo! Palilon napisano.
Palilon, palilon. Nie da się nic zrobić. Jak się nie da nic zrobić? Jak się nie... Zawsze...
Wszystko się da, idziemy z nim. Gdzie idziemy z nim?
Bierzemy cię na palionowo, bierzemy go na palionowo, robimy operację, ty.
Eee.
Nie, Lolo, no na pewno nie, jak ja cię muszę usłyszeć chociaż raz znowu.
Yy,
No nie wierzę, chociaż przynajmniej jeszcze nas pamiętasz, to dobrze. Tego nie da.
On sobie lubi robić jaja, to pewnie są głupie żarty jak zwykle.
jakiś pranka robi nam nawet.
Tak, no Lolo, to prawda, zgodzę się z wami, że Lolo akurat lubi bardzo często robić pranki. E, dobra, Lolowski, zabierzemy cię, nie, wstrzykniemy nasze D N A, zrobimy wszystko, żebyś, że, tylko że to nie, w tym momencie go postaw.
No okej.
To nie są żarty. Jeżeli to są żarty, to to nie są fajne żarty. Masz nam powiedzieć serio, że to jest, czy to jest prawda? Papilon, ja umieram. Dobra, no chyba nie żartowałby, chyba by nie żartował.
Na pewno.
Mi się wydaje dalej, że to są jaja.
To jest prank, to jest prank.
Nie no, nie no, z umieraniem nigdy nie żartował, dajcie mi zbierać mlecze.
O, z złamaną nogą też się nie żartuję.
Nie, weźmiemy, weźmiemy ci parę mleczy, żebyś sobie nie zapomniał o tych mleczach, to przede wszystkim i o nas. Zabierzemy ci i, i tego. I w spokoju w ostatnich chwilach. Nie, nie, zabieramy, zabierajcie go, zabierajcie go, bierzemy go do szpitala i wstrzykujemy nasze D N A.
Ej, Palion, tu jest coś podejrzanego.
To jest... Co?
On się nie wkurzył, że zebrałeś jego mlecze.
No tak, ale ja, go, ja mu je dam, ja mu je dam. Dobra, nie wiem, bardzo się stresuję.
Dasz mu?
Dobra, widzowie, chodźmy, zabieramy go do szpitala. Moi drodzy, szybko, szybko, witam serdecznie. Patrzcie, co mam na sobie. Palion niebieski swag. Nie masz tego w swoim ekwipunku. Musisz sobie zamówić taką koszulkę z Palion Style. Jest już dostępna. Jeżeli podoba wam się piosenka Niebieski Swag, to musicie mieć koszulkę Palion Swag, bo to jest limitowana koszulka. Jest ich bardzo mało. Jest ich bardzo mało. Zamawiaj to! Dobra, chodźcie szybko do szpitala. Nie wiem, Lolo, ale, ale zrobimy co w naszej mocy, a mianowicie wstrzykamy, po prostu wstrzykujemy nasze ludzkie D N A tobie.
Truciznę!
Nie no, Leon, jaką truciznę?
A, tak, ludzkie D N A!
No Lolo, zostaw te mlecze, ja mam dla ciebie, chodź, zbierz sobie je, zaraz ten. Chodź, chodź, idziemy, idziemy szybko do szpitala, musimy to ogarnąć. Dobra, Leon, ty byłeś dobry w strzykawkach, jak, jak był wampir, ogarnia, ogarniałeś bardzo dobre te strzykawki.
A, ja mu wstrzyknę.
Także ty dasz radę to wstrzyknąć, tylko musisz nam wyssać krew, żeby to jeszcze się udało. Eee, Olek, trzeba położyć Lolowskiego na jakimś, na jakimś łóżeczku po prostu, żeby grzecznie sobie czekał. Idzie z nami?
Chodź, Lolo!
A czemu ty tą owcę wziąłeś w ogóle?
Lolo! Bo wziąłem ją, bo jak Lolo się zamieni w jakąś inną owcę, to żebyśmy wiedzieli, która to owca będzie prawdziwa.
Aha, okej, no w sumie jest to mądre, jest to dosyć mądre.
Mądre, co nie? Żeby porównać.
Tak, tak, jest, jest to mądre, jest to mądre. Dobra, Lolowski, masz tu nawet swoje łóżko żółte. Żółte łóżko, możesz się położyć tutaj elegancko. I my ogarniamy to teraz wszystko. No spróbujemy, nic się nie stanie, bo to, to nie zabijanie, nic, tylko się będziesz czuł lepiej. Tak, no dobra, dobra, daj sobie te mlecze, dobra chłopaki, chodźcie, musimy zrobić ten zastrzyk. Możesz mu zostawić tą owcę tutaj.
Mogę?
Tak, możesz mu zostawić, niech sobie tutaj chodzi. Dobra, Leonidas, rób co musisz, nie?
A, zastrzyk tobie.
Jezus, czekaj, czekaj, ja nie mogę na to patrzeć, dobra, yy, możesz.
Dobra, nie łam się. A masz!
Nie, nie bolało.
No, widzisz?
Masz?
No.
O, dobra, Olek, teraz ty.
Nie.
No chodź!
Nie. E. Nie!
Cielogopku, chodź tu! A masz nawet trzy!
<laughs>
Dobra, mamy nadmiar, mamy nadmiar.
Ale jeszcze to twoje trzeba.
A.
I co teraz?
Masz.
Nie no, ja nie dam rady tego zrobić. Dobra, ty to zrób.
Ja mam to zrobić?
Tak, ty to zrób.
Ojeju. A masz ty!
Proszę.
Ała!
O!
No, no i klasa.
Głupek!
Dobra, mamy wszystko. Teraz będzie trzeba mu to wstrzyknąć. O, dobra, <laughs> położył się pośród tych, tych mleczy. E, dobra, Lolo, nie ruszaj się.
Masz, strzykaj.
Leon ci zrobi parę zastrzyków. E, i... Ej, co wy? Co?
No co?
My chcemy tylko ci, ci, ci pomóc, tak? Staramy się teraz zrobić z siebie... Ja nie lubię igieł. Ja też nie lubię igieł. Myślisz, że, myślisz, że to właśnie, że dla ciebie dałem się wstrzyknąć teraz, to myślisz, że to fajne?
Ja trzy dziury w tyłku mam!
Ja, te, ja, ja też się poświęciłem, ja też się poświęciłem. No ale wy to wzięliście. Proszę, proszę na łóżeczko, Lolowski, proszę na łóżeczko, elegancko. Dobra. Eee, Leon, rób co musi, tylko ja na to nie patrzę. Wstrzyknij mu to trzy razy po prostu.
Panie Lolowy. Pu, pu, pu!
Dobra, trzykrotność.
Nie ma nic.
Bolało? Lolo?
<laughs> Chyba bolało.
No dobra, chyba bolało.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Chyba bolało, no trzy zastrzyki naraz to boli.
Co za gu...
E, dobra, Lolo, na razie. W sumie jak masz wstrzyknięte, to ja bym teraz poczekał chwilę. E, poczekałbym nawet jedną, jedną noc i przyjdziemy do ciebie tu rano, ale ty nie biegaj, tylko leż, do, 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 dopiero dostajesz zastrzyki, ja wiem, że cię boli. Połóż się tutaj, połóż się tu i leż. I, i spędź sobie tutaj po prostu noc, dobra? Dobra, chłopaki, przyjdziemy do niego jutro i zobaczymy, czy, czy to coś dało. Mam nadzieję, że, że coś dało i zacznie z nami gadać. Dobra, minął dzień, moi drodzy. Możemy już po niego iść. Chłopaki, a ty znowu z tą owcą!
Chodźmy.
Co, dopiero wstałeś?
No trzeba odróżnić, bo jakby mu się tak, bo jakby mu się coś stało, to wiesz jakby było.
No, no ja wiem, no ja wiem, że tak, ja wiem, że tak.
<laughs>
Dobra, idziemy.
Sprawdźmy, porównajmy to.
Lolowski, mów do nas!
Lolo! Nie gada.
Mów do nas! Nie gada. Lolo, przestań biegać.
Yy...
Ja nie mogę, on biega dalej.
On nawet biega w łóżku.
Dobra,
Proszę cię,
<laughs>
to coś poszło nie tak.
Lolo.
On ma jakieś A D H D.
Lolowski! Pomocy, co się dzieje?
Pocy, pocy, nie mogę przestać.
<laughs> No dobra, ale to...
Ty, on dostał D N A od Leona i dostał teraz A D H D większego.
O nie, o nie, teraz jeszcze A D H D mu wstrzyknęliśmy.
O!
Podnieś mnie.
Poda się!
Podnieście go, podnieście go. To będzie biegał w twoich rękach, czy co?
<laughs> Nie.
O!
O.
Możesz go postawić.
Ej.
Mo, powiedz coś do nas! Ludzkie D N A ci daliśmy. Halo? Lolo?
Halo. No ja nic nie słyszę.
No nie, no nie, no nic nie może, nie może. Nie może, no co to ma być? Lolo, dobra, żebyś nie... Ja nie wiem, będzie mu trzeba operację mózgu zrobić. Jedyną rzecz jak...
Mózgu?
Nie...
Palion to się nie uda, to będzie koniec.
<laughs> Ale, ale powiedz, dobra, poczekaj tu, Lolo, musimy przekminić jedną rzecz.
<laughs> Czekaj.
Chłopaki.
Ej, skąd my weźmiemy mózg? <laughs>
Chłopaki, no z jego głowy.
Ale jeżeli nie, jeżeli my nie, my nie jesteśmy w stanie odmienić go już w człowieka, to nawet jak się zmieni w owcę, to będziemy mieli jego stary mózg, wszczepimy mu i będzie dalej lolem.
E, no tak, właśnie wszystko zrozumiałem, dobra.
Eee, co? Ja też, nic.
Nic nie rozumiem.
Dobra, rozumiecie, trzeba mózg mu wyjąć, on się zmieni w owcę.
No. Aha.
Zmieni się już w tą owcę prawdziwą, taką, którą mówi. I tej prawdziwej owcy wszczepimy mózg Lola. Zadzwońcie do le lekarza. Jak do lekarza, Lolo? Mamy pomysł, ale mega drastyczny. Musisz się na to zgodzić. Musisz powiedzieć, że tak. Zgadzasz się? Nie, musisz powiedzieć, że się zgadzasz. Tak, super.
Okej.
Lolo, wytniemy twój mózg, jak się zmienisz w prawdziwą mózgę, wcinamy, <laughs> dajemy,
Okay. Ale to brzmi.
<laughs>
dajemy ten mózg do tej owcy, w którą się zamienisz. Czy jesteś za? Ale wtedy nie stracisz na sto procent pamięci swojej, będziesz lolem dalej. Może nie będziesz mówić już do nas, ale to jest jedyne wyjście, żebyś z nami został. Nie, to jest, jed...
On woli polanę?
to jest jedyna szansa, rozumiesz? Gdzie ty idziesz? Ej, ej, ej! Lolo! No nie możesz wychodzić ze szpitala, musimy ci serio zrobić operację poważną.
Widzę cię.
Poważną...
Lolo!
Ała!
Poważną operację będziemy musieli.
Agresywna.
Lolo, oficjalnie operacja!
Tak, będzie, błagam, no Lolo, to nie jest, to nie jest, to jest dla twojego dobra, my tego nie robimy, żeby ten, ja wiem, że... Dobra, y, może przypom...
Izolatka.
Izolatka, <laughs> trzeba go tu wsadzić, tak. Nie może, ej, dobra, to było dobre akurat.
To przemyślane.
No widzisz?
Lolo, musisz tu być, serio. Jutro musimy wyciąć ci mózg, jeżeli zmienisz się już w prawdziwą <laughs> owcę, to musimy... To jest jedyna rzecz.
Ty, ej, stary, jest jeden problem.
Co?
Przecież Lolo mózgu nie ma. <laughs>
No w sumie tak. To masz, masz trochę racji.
No mam rację.
Ej, co jak mu weźmiemy mózg, on będzie jeszcze głupszy.
A gdybyśmy mu wkleili jakiś mózg z kogoś?
Nie! Nie, bo wtedy nie będzie lolem.
A.
Nie możemy mu tak, nawet mu tego nie mów, przecież to już w ogóle się nie zgodzi.
Ale no, tego orzeszka wyciągnąć to nie będzie żaden problem.
No nie będzie, nie będzie, no trzeba tylko, ja nie wiem, kiedy on się...
Wystarczy, że kichnie.
Ej Lolo, powiedz nam, kiedy ty możesz się zamienić w owcę? W każdym momencie, czy kiedy? Kiedy to nadejdzie? Jak długo ty już z tym walczysz? Zawsze.
Zawsze. Co?
Co to znaczy zawsze?
No głupi jest, no co?
Czyli za, w sensie, że możesz w każdym momencie, tak? Po prostu. Okej, to o to mu chodziło, że w każdym momencie. No mam mózg o wielkości orzeszka, dlatego, rozumiecie? No dobra, dobra, okej, okej, więc musimy, widzowie, zrobić poważną operację.
No.
Dobra, Lolo, my cię zostawiamy. No i jutro... Jutro będzie, będzie grubo, Lolo, serio, ale to jest dla twojego dobra. Nie, no musimy, Jezu, jak mi głupio. Musimy go tam zostawić. Zostawiamy go...
Tobie jest głupio? Moje jest głupio, bo jest głupi. <laughs>
<laughs> No właśnie.
Nie mogę. Ale chłopaki, ja, kto, kto jest w stanie zrobić operację mózgu? Chodźcie do Bola, zapytamy się, właśnie.
Polo! Ale on jest?
Zapytamy się, czy on jest w stanie zrobić ten. No był, był, tylko coś tam musiał do mamy iść, musiał wyjść z psem, to może już będzie, może akurat już tyle minęło. Chodźmy do jego domu, do Bola i spróbuję...
Chcesz się zapytać sześciolatka, czy potrafi przeprowadzić operację mózgu?
No nie wiem, kto to jest głupszy teraz, Lolo czy ty? <laughs>
Ale pamiętajcie, że Bolo ma swoją mądrą stronę.
O nie ma.
A, zwracaj się do księciu, Bolo.
Bolo!
O!
Siema!
Co, Co? Siema, powiem, co tam?
Sprawa jest, sprawa jest drastyczna.
Patrz, spinam się po
Stary, to jest ten niby mądry bolo.
Ale musisz, musisz, musisz wejść do swojego domu, chodź.
stanach lepiej niż pająki. Jak elastyczna, co jest elastyczny?
Znaleźliśmy Lola, jest w szpitalu.
Co ty gadasz?
Dosłownie jest Lolo w szpitalu, tylko Lolo to już nie jest Lolo, Lolo zamienia się w prawdziwą owcę.
Tu... Serio?
Może zamienić się nawet za minutę, bo nie wiadomo, kiedy to się stanie.
Nie. Yy...
I on nic nie mówi.
Yy... Kurde.
<laughs> Eee.
<laughs> Bolo, ja rozumiem twoją reakcję. Ej, nie wiem, czy, czy mam się go pytać o tą operację.
Kurde. Pająk.
Nie, nie pytaj, nie pytaj, nie pytaj.
Lepiej nie.
Grubo, ale to grubo, ale to nic nie mówił?
No nic, on totalnie nic nie mówi, zamieni się zaraz w owcę i straci całą pamięć, więc musimy przeprowadzić operację mózgu, musimy wyciąć jego mózg i
Kurde.
W sumie to ty
jak się...
E,
musisz.
Tak, ty musisz.
jak to ja?
Ja ci wytłumaczę, o co chodzi, to jest bardzo proste.
No.
Ja nie umiem robić takich rzeczy.
<laughs> To jest bardzo proste, posłuchaj mnie.
No.
Musimy wyciąć mózg od Lola. Gdy Lolo się już zamieni w prawdziwą owcę, ten mózg będziemy musieli wszczepić do tej owcy i będzie nas pamiętał i będzie Lolem, tylko będzie...
Ale, e, ale to są obrzydliwe.
Ale yy, obejrz okularki.
Jesteś jedynym lekarzem.
Może zadzwońmy po chirurga prawdziwego.
Nie, zadzwonimy po Bola w okularkach, po mądrego Bola. Mądry Bolo powie, czy da radę.
Palion, ja mam rozwiązanie jeszcze takie zapasowe.
Jakie?
Bo dzisiaj walło mnie kowadło. Ja też straciłem pamięć za chwilę, ale wróciło mi.
No. Ale nie, ale to tak, nie, nie, to nie tak nie zadziała.
Widzisz? Mam trochę splaszoną głowę.
Ja, <laughs> ej, no, ej, no widzę w sumie, no.
Nie, no, tak gdy palion, no nie wiem, no, dla mnie to będzie ciężkie.
Bolo, daj, daj swoją mądrą wersję, bo ja muszę, ja, mu, ja muszę pogadać po prostu z tą osobą, która jest w stanie...
No, a, czyli ze mną nie jesteś w stanie na rozmowy.
Potrzebujemy więcej I Q przy tym stole.
Z, tak, zwykły Bolo, nie wiem, czy jest w stanie zrobić tą operację.
Właśnie.
No, można tym go za... Dzień
O, jest!
O!
dobry.
Bolo, czy jesteś w
Dzień dobry, Bolo.
Może nie wzywam.
stanie, czy jesteś w stanie przeprowadzić operację mózgu?
Yy, paradoksalnie tak. Za pomocą odpowiednich narzędzi i ludzi.
A jak... Jakie mogą być skutki uboczne?
Brak mózgu.
Śmierć.
<laughs>
Dobra.
Ej, czemu się z tego śmiejemy?
Chłopaki, my nie mamy innego wyboru, nie? My nie mamy innego wyboru.
Kiedy operację wykonać?
Musimy wziąć Bola.
Na pacjencie?
Jutro, jutro, przygotuj się, przeczytaj przez każdą encyklopedię, to się, to się nie może nie udać, nie możemy stracić przyjaciela.
Aha. Jest przeczytany.
To się nie może nie udać, rozumiesz? Pamiętaj o tym.
Dobrze, jutro widzimy się na sali
Palion, to nie
Jakbym miał...
operacyjnej.
wyjdzie.
Jakbym miał optymistycznie stwierdzić, mamy dwa procent szans na to, że Lolo przeżyje, nie?
Nie. Mamy zero.
Zero.
Widzowie, trzymajcie kciuki po prostu za niego.